Czasem, a szczególnie przed spaniem, możesz mieć natłok myśli, które mogą być albo dobre, albo negatywne, mogą to być jakieś fajne wspomnienia, albo to mogą być wspomnienia, o których byś po prostu nigdy nie chciał sobie przypominać, ale no niestety one jakoś tak wirują w twojej głowie i w takich momentach staraj się zawsze liczyć do tysiąca, dwóch, ale wracając na przykład do tych sytuacji dobrych, to również one nie są czasem najlepsze, ponieważ możesz na przykład zacząć sobie przewidywać konwersację z osobą, na przykład na której ci zależy i po prostu chcesz zawsze najlepiej wypaść. I w momencie, gdy będziesz rozmyślał i będziesz tak jakby wyobrażał sobie najlepsze scenariusze, jakby będziesz kalkulował całą rozmowę, to możesz strasznie się zawieść, gdy na przykład spotkasz się z tą osobą i nagle będzie cisza i będziesz sobie myślał, jak to się stało, że właśnie tyle myślałeś, tyle miałeś pomysłów, zabrałbyś tą osobę na drugi koniec świata, na Atlantydę, wiesz, po prostu gdziekolwiek, jednakże no okazuje się, że tak nie jest kolorowo, gdy się z nią spotykasz. I tak jest, ponieważ tak jakby myśląc, nie rozwijasz jakby siebie, nie rozwijasz swoich umiejętności, jedyne co po prostu czujesz na przykład jakieś emocje, czy to właśnie dobre, czy to jakieś złe, ale się nie rozwijasz. Już na przykład dobrym rozwiązaniem, które na przykład może tobie pomóc, jest zapisywanie tych po prostu nadmiernych myśli w notatniku i po prostu to już jest coś, co po prostu robisz. Mam na myśli, że samo myślenie nie jest wystarczające, ale gdy już coś robisz swoimi rękami, to już dzięki temu się ulepszasz. To może być nawet w twojej pracy, czy przy rozwiązywaniu zadań z matematyki, po prostu różne jakieś przykłady. Musisz tak jakby coś zrobić własnymi rękami, nawet to po prostu myszką musisz kierować, aby tak jakby się rozwijać. Ale tylko myśląc, nie rozwijasz jakby swoich umiejętności, więc staraj się właśnie, gdy zawsze łapiesz się na rozmyślaniu, czy to negatywnym, czy pozytywnym, staraj się zajmować swój mózg, czy to właśnie liczeniem, czy to na przykład możesz odpalić sobie jakieś sudoku, jakieś po prostu szachy, czy możesz zacząć czytać książkę, ale to wiadomo, też mogą te myśli się mieszać, ale po prostu zacznij coś robić, ale po prostu nie przegrywać z tym myśleniem, czy to pozytywnym, czy to negatywnym. Negatywne to wiadomo, negatywne, ale pozytywne też może być negatywne w przyszłości, bo się nastawisz na bardzo pozytywne rezultaty, a potem może nie być tak kolorowo. A w momencie, gdy nie będziesz miał oczekiwań, będziesz tak jakby czytał, pisał, jakby robił praktyczne rzeczy i będziesz na przykład trenował swoje mówienie poprzez mówienie do kamery, czy właśnie może po prostu do siebie, tak jakby w takich intencjach możesz komuś życzyć dobrze, komuś sobie życzyć dobrze, tej osobie, na, na której ci zależy, jej też możesz życzyć dobrze, jakby też pomagać jej po prostu, nawet nie wiadomo, nawet pomijając to, czy to działa, czy nie, po prostu możesz tak jakby siebie uspokajać swoje myśli i wiesz, po prostu rób te praktyczne rzeczy, zamiast takiego myślenia teoretycznego. I nawet jeśli nie będziesz myślał o tych konwersacjach, o tych relacjach, o budowaniu jakichś rzeczy, ale będziesz to wszystko jakby robił po prostu, no to uwierz mi, że osiągniesz nawet lepsze rezultaty niż te, które byś na przykład przewidział poprzez myślenie. Więc, więc staraj się po prostu robić rzeczy i twoje życie będzie lepsze, bo twoje rezultaty będą lepsze. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.